W rytm hymnu Tłuchowii Tłuchowo wyszli piłkarze tejże drużyny, a także Unii Wąbrzeźno. Arbiter tego spotkania pan Adrian Sławkowski, Marcin Prażniewski i Jarosław Bykowski. To z kolei sędziowie. Tłuchowi zostawił to wszystko piłkarzowi z numerem dziesięć, no ale ten w lidze nie miał możliwości zagrać. Na razie właśnie pucharowe starcie to jest zamach Patyka. Ten się jednak nie dał, wycofanie do Warcholaka, rozrzucenie w kierunku Walczaka, błąd drużyny Unii Wąbrzeźno, ale słupek do zera. Na razie jeszcze bez klarownych sytuacji, choć e, oczywiście nie można zapominać o tym strzale Leszczyńskiego. trzydziestu, pewnie nawet mniej mają w tym momencie Wąbrzeźnianie, ależ tutaj z fałsza uderzył Kamil Kurowski na musiku, nie mogących specjalnie podostrzyć. To nie jest zbyt dobra informacja, zwłaszcza z takim rywalem jak Tłuchowia. Tego zespołu w dziewięciu rozegranych spotkaniach, w trzech z pięciu ostatnich meczów minimum pięć goli zdobytych przez Tłuchowie. Teraz zagrozić rywalom. Lewą nogą dograna piłka na dalszy słupek. Jest strzał, ale teraz Maciejewski kopnął Donovan Ferreira. Wraca więc Unia Wąbrzeźno z piłką pod pole karne. Tłuchowi zagranie na dalszy słupek. Nie zamknął tego Nowak, ale jeszcze jest Rybacki. Na osiemnasty metr piłka skierowana. Lenkiewicz zablokowany strzał, poprawka. Natomiast Unia Wąbrzeźno rasa konkretnie może tutaj za chwilę zawitać pod bramkę Kraski. Nowak głową, ale mawia od słów do czynów przejść. Teraz świetnie akurat to trzeba oddać, Rybacki popracował i wykorzystał to, że podanie na osiemnasty metr do Zaborowskiego. Tak sobie ułożyć piłkę na stopie Walczak, ale ten ułamek sekundy, kiedy właśnie przekładał z lewej na prawą, wykorzystał obrońca. Jeszcze raz Tłuchowia z prawej strony, piłka zagrana, Lasek instynktownie broni. I na bramkę Filipa Kraski pięć strzałów, z czego dwa celne, dziesięć strzałów Tłuchowi na bramkę Kamila Laska, z czego cztery celne. Okraska żółtą kartkę też w pierwszej połowie obejrzał Donovan Ferreira, więc w tej statystyce górą Wąbrzeźnianie, choć oczywiście statystyka niezbyt to chlubna. Nie spodobało się to Donawanowi, bo i tak Tłuchowia była przy piłce. Raz rajd lewą stroną, wyłożenie na jedenasty metr i świetna okazja dla Patryka Leszczyńskiego, ale jednakowoż innego rodzaju stały fragment gry, mianowicie rzut rożny. Piłka przed pole karne, Zaborowski, wybijają Wąbrzeźnianie. Donovan Ferreira lewą nogą na dalszy słupek. Jeszcze jest zamknięcie tej akcji, ale też oczywiście ważny punkt drużyny Tłuchowii na początku tego sezonu. Jest zagranie na dalszy słupek. Jeszcze strzał i gol! pięćdziesiąta piąta minuta spotkania. Unia Wąbrzeźno wychodzi na prowadzenie w Tłuchowie. Po nie najlepszej interwencji, po nie najlepszym piąstkowaniu Filipa Kraski. Z czwartą Ligą Kujawsko-Pomorską subskrybować nasz kanał, klikać dzwoneczek, dawać łapki w górę. Tymczasem szansa. Gwizdek arbitra. Lewą nogą zagranie na dziesiąty metr. Zbiera Donovan. Tutaj Antoninho trochę został w blokach, ale jeszcze jest Warcholak. Właśnie do Antoninho. Podbita piłka przez Rojka, zamieszanie, Donovan nie trafił czysto. I to jest okazja dla Unii Wąbrzeźno. Będzie sam na sam z bramkarzem, prawdopodobnie Nowak. Nowak na polu karnym chciał podciąć piłkę, chciał przelobować Filipa Kraskę, ale Tłuchowia już pod polem karnym Unii Wąbrzeźno. Kurowski do Leszczyńskiego, Lasek, jeszcze jedna okazja i to będzie rzut karny, tak. To jest rzut karny po zagraniu Dominika Hancyka.
I mamy rzut karny dla Tłuchowii, faulowany Patryk Leszczyński w polu karnym.
Zobaczmy jeszcze raz, jak to wyglądało. Leszczyński raz, tu już Hancyk wślizgiem. Ta. Czekamy na gwizdek Adriana Sławkowskiego. Warcholak i gol po ziemi.
I mamy wyrównanie w tym meczu strzelcem bramki z rzutu karnego kapitan Marcin Warcholak.
W prawy dolny róg bramki strzeżonej przez Laska i w ten oto sposób znów mamy remis.
jeden jeden.
No nie Wąbrzeźnianie, pytanie, czy pójdą sami po drugiego gola, czy jednak Tłuchowia na to nie pozwoli, trzeba będzie się modlić o utrzymanie remisu. Do... Zwłaszcza z bezpośrednimi rywalami w walce o awans nie jest niczym miłym tracić punkty. Tymczasem szansa na dwa do jednego dla Tłuchowii. No i właśnie, wypuścili nie tylko prowadzenie, ale też i ten remis piłkarze z Wąbrzeźna, bo to Donovan Ferreira.
I mamy! Na prowadzenie wychodzi Tłuchowia strzelcem bramki na dwa jeden. Donovan Ferreira!
W spotkaniach, które zostały rozegrane, może ich być jeszcze więcej, no bo naturalnie trwa wciąż mecz w Tłuchowie. Widzimy, że szykują się roszady w drużynie Unii Wąbrzeźno. Zwracałem na to uwagę, że przez osiemdziesiąt minut trenerzy nic w swoich składach nie mieszali, a tymczasem gol! Jednak piłka mija linię bramkową, całym obwodem pokazuje to sędzia Adrian Sławkowski.
I w osiemdziesiątej trzeciej minucie wynik spotkania.
A ty gwizdek Adriana Sławkowskiego, Marcin Warcholak lewą nogą dogrywa piłkę, Lasek musiał interweniować. Jeszcze jest Leszczyński, Leszczyński wzdłuż bramki szukał Zaborowskiego, ale go nie znalazł. To jednak nie jest ważne, bo sędzia kończy to spotkanie, a w tym spotkaniu lepsi okazują się być właśnie piłkarze Tłuchowi.
I mamy to kolejne trzy punkty Tłuchowia dopisuje w tabeli czwartoligowej. Umacniamy się w tym prowadzeniu.
Tłuchowo trzy do jednego wygrywają piłkarze gospodarzy i